Doznane ciosy zmuszają do mobilizacji własnych sił. Niewidzialny świat zsyła na nas wiele cierpień i prób, co ma nas zmusić do liczenia na własne siły duchowe. Jak długo człowiek je dosyta, nie cierpi niedostatku czy opływa w bogactwa materialne, porusza się zaledwie po powierzchni spraw i problemów. Natomiast samotność i smutek skłaniają do zgłębiania się w samego siebie, co umożliwia otwarcie nowych źródeł siły. Celem wtajemniczenia jest nauczenie człowieka zgłębiania się w samym sobie, co ma doprowadzić do odnalezienia właśnie tam prawdziwego bogactwa, prawdziwej siły i prawdziwego oparcia. Wcześniej ceremonia wtajemniczenia odbywała się w świątyniach. Obecnie do wtajemniczenia dochodzi w różnych sytuacjach życia codziennego i to właśnie wtedy, kiedy najmniej się tego można spodziewać. Ktoś mógłby pomyśleć, dlaczegoż więc niewidzialny świat nie przestrzeże nas, nie da nam jakiegoś znaku, że zostaniemy poddani próbie? Ponieważ sytuacje nieprzewidziane zmuszają nas do jeszcze większego zgłębiania się w sobie i do podjęcia jeszcze większych wysiłków. Każdy z was będzie musiał przechodzić próby i powinniście się z tego cieszyć, ponieważ za nimi kryją się nowe bogactwa. Kto nie cierpiał, ten, mówiąc symbolicznie, nie posiada farb, aby malować obrazy. Natomiast ten, kto doznawał cierpień, może się w celu malowania obrazów posługiwać wszelkimi doznaniami, które przeżył. Wszyscy geniusze, a także wszyscy ci, którzy dokonali w życiu czegoś wartościowego, musieli znosić wiele cierpień. Dysponowali oni czarnym atramentem, z którego potrafili wyciągać najpiękniejsze kolory.